Cześć Mateusz.
Cześć Piotrku, słuchaj, jest sprawa.
Tak?
Pojawiła się w, in- w inkubatorze nowa firma, która chciałaby skorzystać z Twoich usług. Mają nową placówkę, w chwili obecnej goła, same ściany, więc coś możesz im zaoferować?
Słuchaj, możemy zrobić wszystko tak naprawdę, tak? Położyć całą sieć komputerową, telefony, założyć monitoring, alarmy, cokolwiek by nie chcieli, to, to, to jestem w stanie wykonać. Także jeżeli masz namiary, to ja z chęcią wezmę i to załatwię.
Super. Pewnie. Tutaj dostałem namiary od tej firmy, zgłoszę do nich pole z polecenia.
Dobra. Dzięki bardzo.
Dzięki, powodzenia.
Na razie, hej.
Akademickie Inkubatory Przedsiębiorczości jest to fundacja, która ma na celu wsparcie przedsiębiorczości w Polsce i na świecie w zasadzie też. Każda osoba chcąca rozwijać swój pomysł na biznes może przyjść do inkubatora i może otworzyć własną firmę właśnie w inkubatorze, dzięki czemu e, obniża sobie koszta, obniża sobie ryzyko, jakie by poniosła, prowadząc własną działalność gospodarczą. E, dzięki inkubatorowi dana osoba de facto nie musi otwierać działalności gospodarczej, dostaje od nas osobowość prawną, dostaje od nas sztab ekspertów, e, którzy tutaj świadczą różnego rodzaju wsparcie, od e, porady prawnej po księgowość, mentoring, spotkania biznesowe, dzięki czemu dany pomysł na biznes może się rozwijać w dużo szybszy sposób niż na wolnym rynku.
Zawsze myślałem, że coś będę robił e, swojego. E, w tym momencie poszedłem na studia informatyczne, już wcześniej miałem troszeczkę doświadczenia w tej branży. No i w pewnym momencie do naszych e, szkolnych bram zawitało A I P, tak? Tam przedstawili swój projekt, e, jak działa cała fundacja i po kilku miesiącach stwierdziłem, czemu nie spróbować własnych sił, chociażby na początku jakieś obsługiwać małe firmy czy klientów indywidualnych. No i tak to wszystko ruszyło. Polecam założenie własnej działalności. No wiąże się z tym bardzo dużo przywilejów, tak? Chociażby brak szefa nad głową czy realizowanie własnych ambicji. Obecnie firma nie ubywa, tylko przybywa, więc mamy co robić.
Sam początek dla mnie to wyjazd do Wielkiej Brytanii jeszcze za czasów właśnie studenckich i tam udało nam się pozyskać kontakt z firmą, która działała w temacie bezpieczeństwa. Ja zawsze interesowałem się komputerową wizją, jeszcze w szkole średniej, i pomyślałem sobie, że coś ciekawego dla nich to mogłoby być wyposażenie tego systemu w rozpoznawanie twarzy. Chodziło o to, żeby poprawić bezpieczeństwo w sytuacji kontroli dostępu. Sukcesu technicznego nie udało się zbudować w tamtym czasie biznesu, ale sam model polegający na tym, że grupa mądrych ludzi u nas, jeszcze wtedy bardzo młodych, pracuje na rzecz zaawansowanych projektów dla klientów w Wielkiej Brytanii, a później szerzej, bo w Europie Zachodniej, się sprawdził.
Proszę nam powiedzieć, jak wygląda taki e, normalny dzień pracownika tutaj w Państwa firmie?
No jak w każdej firmie, właściwie można zacząć od bilarda, rozegrać sobie mecz piłkarzyków, żeby pobudzić emocje, a, a potem można ruszyć prosto do biura. O, tutaj, tutaj się znajduje kilka przykładowych naszych biur. Na ścianach są hasła takie, do których jesteśmy mocno przywiązani, a zaraz na samym wstępie, żeby z dzieciakami nie biegać na górę, jest przedszkole, gdzie dzieci naszych pracowników mogą zobaczyć, jak wygląda praca w firmie I T i od razu się przyuczać. W tym czasie rodzice, dlaczego nie, mogą się pojawić na przykład na siłowni i dźwignąć trochę żelaza. To też dobrze motywuje do dalszej pracy. I strasznie nam na tym zależy, żeby wszyscy, którzy pracują w F P, naprawdę czuli się dobrze, żeby tak powiedział kiedyś Einstein, że nigdy w życiu nie przepracowałem ani jednego dnia, bo to była czysta przyjemność.
Gdy rozpoczynaliśmy, nie mieliśmy biura, to był zespół studentów, który spotykał się w barze uczelnianym. Później przez parę lat biuro było w moim domu, no a w tej chwili jesteśmy w budynku Future One, naszym pierwszym biurowcu dedykowanym niejako tym pracom informatycznym. Także rozwijamy się jako firma, to już widać w samym zespole, bo od zespołu czteroosobowego, który realizował ten pierwszy projekt związany z rozpoznawaniem twarzy, my urośliśmy do prawie pięciuset osób w tej chwili. Najprościej mówiąc, my świadczymy usługi software'owe. Pomagamy innym firmom doprowadzać do końca ich pomysły. Dla nas tym, tym ośrodkiem akademickim, który bardzo pomagał nam na początku i to ciągle się dzieje, jest Politechnika Śląska. Większość osób w tej firmie to są absolwenci tej uczelni lub jeszcze studenci ostatnich lat. I ten związek jest bardzo mocny.
Książka była mi bliska zawsze. Ja od, od małego bardzo lubiłam czytać. Kiedy byłam mała, przy łóżku stał taki ogromny regał, który dzielił pokój na pół, w którym było mnóstwo książek i lubiłam do niego zaglądać. No i potem, kiedy pojawiły się dzieci, jakoś automatycznie tą pasję chciałam przekazać im. Oto Muminek. Wszyscy go znamy. Spieszy do domu z mlekiem dla mamy. Szybko, bo zaraz zapadnie zmrok. Zza drzew coś śledzi Muminka krok. Pyszczek mu blednie, ciemnieje las. Wracać do domu najwyższy czas. Tak bardzo chciałby już być z powrotem. Przyspieszył kroku.
Co było potem?
Co było potem? Ja zawodowo nie byłam związana z rynkiem książki. Kiedy dwa i pół roku temu straciłam pracę, zaczęłam szukać jakiegoś zupełnie nowego pomysłu. W międzyczasie szukałam informacji o dotacjach unijnych. Trafiłam do projektu Śląskiej Manufaktury Przemysłów Kultury. Brano dwadzieścia jeden osób, którym przybra-, przyznano dotację finansową w kwocie czterystu tysięcy na rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej. No i te pieniądze wykorzystałam na stworzenie strony internetowej, biura własnego i zakup jakichś początkowych książek na start. Założyłam internetową księgarnię dla dzieci. Postawiłam w niej na jakość. Książki dobrze napisane, starannie wydane, takie, którym warto poświęcić czas. Nie jest to łatwe, jest to bardzo czasochłonne, ale też wiele rzeczy się uczę.
I myślę, że nawet gdyby podwinęła mi się noga, to, to jest to taki pomysł, który dużo rzeczy mnie nauczył i też wielu wspaniałych ludzi poznałam dzięki temu. Także myślę, że warto.
Ja od małego zawsze chciałam tańczyć i zawsze tańczyłam od sześciu lat przed telewizorem. Moja mama powiedziała, mówi: słuchaj, jest coś takiego jak szkoła baletowa, czy chcesz iść na egzamin i się zapisać? Poszłam, zapisałam się, dziewięć lat naprawdę minęło bardzo szybko. Potem ukończyłam dyplom i, i bardzo się cieszyłam, że mogłam przyjść do tak wspaniałego teatru jak Gliwicki Teatr Muzyczny. Występuję tu w każdym niemalże spektaklu i gdy tylko wychodzę na scenę z pełnym uśmiechem robię to, co kocham i jestem bardzo szczęśliwa. Skończyłam Państwową Szkołę Ogólnokształcącą w Bytomiu. dziewięć lat trwa taka szkoła i potem od razu przeniosłam się do Gliwickiego Teatru Muzycznego i pracuję już tutaj dziesięć lat. A pomysł na agencję powstał gdzieś jakieś około pół roku temu. Już gdzieś się zrodził pomysł w głowie. Niestety, ale tancerki od sześć do sześćdziesięciu lat muszą pracować w swoim zawodzie, że nie mamy już tych wcześniejszych emerytur. Więc jest to pewnego rodzaju y, zabezpieczenie. Jest to agencja artystyczno-rozrywkowa, która będzie się zajmowała y, organizacją eventów. Eventów, imprez, modelki, hostessy, pokazy taneczne, wokaliści. Zawsze jest zagrożenie, że a nuż mo- może się nie udać, prawda? No ale jak się nie spróbuje, to się nie dowie, prawda? Więc zaryzykuję, spróbuję i a nuż może mi się powiedzie. I będę tego się trzymać. Mam nadzieję, że tak będzie.
W ramach projektu NaukowyBiznes przeprowadzono między innymi kampanię informacyjną i badania fokusowe. Zorganizowano również spotkania informacyjne dla studentów oraz pikniki wiedzy.
Dobry ojciec mówi synowi: ty nie szukaj, synu, pracy, ty szukaj pieniędzy. Najłatwiej pieniądze zrobić, gdy zarabia się je samemu. Przedsiębiorczy ludzie tworzą miejsce pracy dla siebie i innych, a nie czekają, aż ktoś stworzy je dla nich. Są niezależni, nie mają szefa, są własnymi dyrektorami i tak jest funkcjonować najlepiej.